To mi tak utkwiło w pamięci, jest sobie komiksiarz Konrad Koko Okoński, który jak byłem młody, to bardzo na mnie wpłynął przez swoje webkomiksy, bardzo go chciałem naśladować.
Nie znam. Mhm.
I on w pewnym momencie opublikował coś takiego z tekstem, że na jeden dobry rysunek przypada 20 przeciętnych i na każdy przeciętny rysunek przypada 20 kartek zabazgranego papieru zmarnowanego. I myślę, że to jest pewna taka filozofia, której się warto trzymać, czyli nie nakładać na siebie cały czas tej presji, że to, co zrobisz teraz, to, do czego sobie usiadłeś, czy usiadłaś, usiadłoś, mając wolny wieczór i chcąc się artystycznie zrelaksować, to nie musi być idealne, tak? To nie ma być rzeczywiście za każdym razem dzieło życia, które się nadaje do pokazania światu i które wywoła furorę. Tylko czasem po prostu robisz tyle, na ile cię stać, czyli robisz byle co, byleby robić. Czasem, jeśli masz na to siłę, ale warto jest pod tym względem odrobinkę się nadwyrężyć, a nie zawsze pozostawać przy minimum. Jeśli masz na to siłę, to rzucić sobie nowe wyzwanie, czyli że dzisiaj stworzę coś gównianego i nie nadającego się do pokazania komukolwiek, ale coś, czego wcześniej nie robiłem. Coś, co będzie dla mnie nowe i da mi nową umiejętność. I czasem też, tu już nie wiem, może mieć jakiś harmonogram, żeby się trzymać terminów, rzeczywiście stworzyć coś, co pokażesz ludziom. Tak jak dzisiaj się zebraliśmy i stwierdziliśmy, no robimy, nagrywamy ten Concast, który opublikujemy i po prostu trzeba usiąść i zrobić.
Tak mówię, będę potrzebował chyba 5 minut przerwy.
Spoko.
Nie, no bo uderzyłeś w taką nutę, że aż się trochę wzruszyłem, bo aż tak fajnie podniosłeś głos do motywacji. Ja tego dzisiaj nie zrobię, dzisiaj ten Concast będzie nieidealny.
Znaczy ja jestem hipokrytą, nie? Ja jestem typowym coachem, ponieważ sam nic takiego nie <laughs> osiągnąłem, ale w teorii doskonale wiem, co należy robić.